I atakuje ludzi. Najnowszy filmik Sylwestra Wardęgi, najbardziej znanego prześmiewcy polskiego internetu, zobaczyły już miliony ludzi, a konkretnie 22 miliony. Wardęga sprawdzał już kondycję policjantów, przebierał się za postaci z komiksów, zaskakiwał, ale teraz po prostu straszy. Andrzej Brwiński.
To prawdziwy hit internetu. Od czwartku film zobaczyło już kilkadziesiąt milionów ludzi.
Ciągle przybywa, a subskrybentów na chwilę obecną mam 1 700 000.
Sylwester Wardęga to najbardziej znany polski youtuber. Ale tym razem główną rolę Spider Doga, czyli psa pająka, zagrała Chica. Przygarnięty przez siostrę pies przybłęda stał się internetowym celebrytą.
Ja ten film planowałem chyba od roku, tylko no to było skomplikowane, bo takich kostiumów nie ma i musiałem najpierw kupić futerko, oczywiście sztuczne, nie z prawdziwego zwierzaczka.
Krawcowa poradziła sobie z kostiumem dopiero za trzecim razem. Ale teraz o Spider-Dogu mówi cały świat. Chiką zachwyciła się m.in. Ellen DeGeneres, amerykańska gwiazda telewizji. Sylwester Wardęga pierwszy film nakręcił kilka lat temu. Sławę przyniosła mu rola policyjnego trenera.
Czemu panowie za mną nie wejdą? Oszukiwało się na testach sprawnościowych.
Nie zawsze jest jednak śmiesznie. Kręcąc parodię serialu Gra o Tron, Wardęga mocno się poparzył.
Karetka przyjechała bardzo późno, jechała bardzo wolno, bo myśleli, że robię sobie z nich jaja. Przykre.
Jaja robią sobie internauci na całym świecie, ale tych najlepszych nazywa się pranksterami, czyli zawodowymi wkręcaczami.
To są ludzie, którzy wkręcają ludzi, nabierają ludzi na różne sytuacje i rejestrują to kamerą i potem publikują w internecie.
A miliony to oglądają. Najpopularniejsi pranksterzy dostają pieniądze za wyświetlane obok filmów reklamy, ale coraz